Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. Już chciałam zaczynać, tu Lucjan jako pierwszy Was przywitał, więc być może słyszeliście. Natomiast przede wszystkim o czym dzisiaj będzie, to jest finał turnieju w Wuhan, ale skoncentrujemy się na tym, co się wydarzy też w rankingu W T A w najbliższym czasie. E, także sobie to trochę rozłożymy na czynniki pierwsze.
Dokładnie tak. Aryna Sabalenka wykorzystuje nieobecność Igi Świątek i triumfuje w Wuhan. Jest to jej siedemnaste kolejno, kolejne zwycięstwo w tym miejscu, w tym turnieju. Oczywiście w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym roku również tutaj triumfowała. Natomiast oczywiście przerwa pandemiczna, powrót tego turnieju do, do Wuhan i kolejne zwycięstwo Sabalenki. Siódme już, jeśli chodzi o turniej rangi W T A tysiąc. No i oczywiście zaraz sobie porozmawiamy o tym, co to znaczy dla również Igi Świątek, jeśli chodzi o ranking. Chwilę sobie przeanalizujemy oczywiście ten finał. Zachęcamy jak najbardziej oczywiście do subskrypcji naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, do łapek w górę i dyskusji, co sądzicie, czy numer jeden na koniec tego roku jest dla Was jako kibiców ważny, bo chyba dla Igi Świątek nie do końca, patrząc na to, że mimo wszystko odpuściła wiele, wiele turniejów, także, także na pewno sobie to przeanalizujemy.
Odpuściła w ostatnim czasie, tak. Tak.
Qinwen Zheng po raz pierwszy wygrywa seta z Aryną Sabalenką, jednak to nie wystarcza do tego, aby wygrać po raz pierwszy z Białorusinką. Trzeba przyznać, że pierwszy set to był dosyć klasyczny obraz spotkań pomiędzy tymi zawodniczkami, natomiast później widać, że no, oczywiście faworytka gospodarzy, kibiców trochę poniósł, poniósł ją ten doping, no i było widać, że pierwszy raz faktycznie przeciwstawiła się Sabalence.
Tak, Aryna też ma takie fale, jeśli chodzi o tak naprawdę każde spotkanie. Ehm, mam tu na myśli oczywiście te fale, kiedy po prostu są momenty e, takie, można powiedzieć, takiego kryzysu, jest po prostu trochę więcej tych niewymuszonych błędów niż zazwyczaj, ale jakby w jej tenis jest to też wkalkulowane, ponieważ taki styl gry prezentuje, że no, że po prostu można tutaj to, to gdzieś tam wkalkulować. <laughs> Natomiast, natomiast faktycznie tutaj no, na pewno ten doping chińskiej publiczności dał Zheng, dodał takiego wiatru w żagle i, i trochę ją poniósł. Natomiast mam wrażenie, że i ta Aryna miała to spotkanie bardzo, ale to bardzo pod kontrolą. Próbuję się skoncentrować, natomiast miała Aryna to spotkanie pod kontrolą. No i tutaj duże brawa za cały ten turniej, bo, bo, bo naprawdę no po prostu zagrała na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Tak, cały ten trzeci set Aryna Sabalenka od początku prowadziła, razu wyszła na prowadzenie z dwoma przełamaniami i zrobiło się trzy do zera bardzo szybko.
Natomiast na co warto, myślę, że zwrócić uwagę, jeśli chodzi o cały ten turniej, jeśli chodzi o, o to, w jaki sposób Sabalenka grała. Uważam, że to nie był wcale najlepszy turniej, jeśli chodzi o to, w jaki sposób grała, kontrolowała te wszystkie mecze. Myślę, że ten najbardziej jednostronne spotkanie to było właśnie to przeciwko Magdalenie Fręch, gdzie wszystko tak naprawdę szło jak po sznurku Białorusince.
Tak. Tylko właśnie tam tak naprawdę nie miała właśnie tego momentu kryzysowego, o którym mówię.
Ponad czterdzieści winnerów, tak.
E, tu, tu oczywiście wiadomo, też czasem jest tak, że po prostu czyjś styl gry bardziej pa- pasuje komuś innemu mniej i tak dalej. E, natomiast no i tutaj Magda na tyle wolno grała, patrząc na to, jak Aryna Sabalenka mocno uderza piłkę, e, że po prostu no też zagrała bez, bez jakiegoś większego...
Tak, no tutaj widzimy statystyki. trzydzieści dwa kończące, trzydzieści dwie kończące piłki Aryny Sabalenki w całym trzysetowym, trwającym dwie godziny czterdzieści minut meczu. Natomiast po szesnastu gemach, które wystarczyły, aby rozprawić się z Magdaleną Fręch, Aryna Sabalenka tych winnerów zagrała czterdzieści dwa.
Tak, tak.
No to, to, to dużo mówi o tym, jak wyglądały te, te spotkania. Natomiast co mi się rzuciło w oczy, na przykład jeśli chodzi o ten pierwszy set z Coco Gauff, gdzie totalnie obok meczu, obok tej pierwszej partii przeszła Sabalenka, jakby trochę taka obrażona primadonna wyszła na ten kort i się dziwiła, że rywalka też chce wygrać.
Tak, obok tej pierwszej partii. Przy... Mhm. Tak.
Tak samo było również z Magdaleną Fręch, fragmentami, kiedy już Białorusinka prowadziła bardzo, e, bardzo wysoko.
Tak.
Jakby była zdziwiona, że Fręch dalej chce wygrywać kolejne gemy i po prostu walczyć o, o swoje punkty i to takie było trochę dla mnie no mało eleganckie, jeśli, mało eleganckie, jeśli chodzi o zachowanie Aryny Sabalenki na korcie. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o ten finał, to było widać, że od początku jest mocno skoncentrowana, że tutaj absolutnie nie lekceważy swojej rywalki, pomimo tego, że jak na razie te wszystkie mecze z Zheng były bardzo, ale to bardzo jednostronne na korzyść Sabalenki, to tutaj dzisiaj było widać, że doskonale wie o tym, że musi się mierzyć też z publicznością, która jest bardzo, ale to bardzo fanatycznie nastawiona do swojej rodaczki. No i bądźmy szczerzy, tutaj Aryna to wytrzymała, no i pokazała wyższość nad, nad swoją rywalką.
No dobrze, ale co to znaczy teraz w kontekście właśnie rankingu pozycji liderki, yy, którą jest na razie Iga Świątek? To tak, po spotkaniu już z Julią Putincewą już wiedzieliśmy, że w rankingu Race to Aryna Sabalenka obejmie prowadzenie. E, natomiast jeśli chodzi o ten główny ranking, czyli ranking W T A, bo Race, przypominam, ranking Race to jest ten, który zlicza punkty tylko z tego sezonu, który kwalifikuje do turnieju kończącego sezon, czyli turnieju Masters, a liczony jest od początku stycznia właśnie. To jest, to jest ten ranking. No i nie ma się co dziwić, Aryna Sabalenka dwa tytuły wielkoszlemowe w tym sezonie, teraz dołożyła
Drugi tytuł W T A tysiąc po raz pierwszy w swojej karierze. Warto to tutaj podkreślić, że pierwszy raz w swojej karierze wygrała Aryna nie tylko dwa turnieje wielkoszlemowe, ale dwa turnieje, turniej, dwa turnieje rangi W T A tysiąc, co jest też na pewno tutaj dużą nowością dla niej.
Dwa razy z rzędu, tak.
No i pokazuje to, że Aryna rozwija się jak najbardziej, no niestety tutaj jeśli chodzi o nasze polskie sprawy, w dosyć dobrym kierunku, jeśli chodzi o różnorodność gry. Nawet sam Samo to zakończenie tego spotkania, to w jaki sposób Aryna e, wykorzystała piłkę meczową, zagrała skrótem, później od razu e, potwierdziła to wolejem. Coraz częściej Białorusinka znajduje się przy siatce. Trzeba przyznać, że oczywiście kiedy są kryzysowe momenty, kiedy są problemy, to Aryna Sabalenka e, bardzo, ale to bardzo e, mocno idzie w te swoje stare nawyki, idzie w siłę. Natomiast e, kiedy ma mecz pod kontrolą, kiedy ma trochę więcej swobody, pokazuje szeroki, bardzo szeroki wachlarz uderzeń, no i to jest na pewno pewnego rodzaju tutaj niepokojące dla rywalek, między innymi dla Igi Świątek.
No i przechodząc właśnie do rankingu, o którym przed chwilą wspomniałam, o Race powiedziałam, natomiast jeśli chodzi o ten główny ranking W T A, to pamiętajmy, że właśnie W T A Finals jest rozgrywane, będzie rozgrywane w tym sezonie o tydzień później niż to miało miejsce w roku poprzednim. No więc zgodnie z tym, co, co, jak, jak to jest co roku, punkty spadają w momencie, kiedy no na przykład ktoś wygrywa dwudziestego października turniej, te punkty są dopisywane zaraz po tym turnieju, no to równo dwudziestego października jakby w najnowszym rankingu, najnowszym notowaniu są odejmowane. No i tak ma być właśnie w przypadku teraz turnieju W T A Finals, czyli Idze Świątek odejdą punkty przyznane w zeszłym roku.
Tak, warto podkreślić, że po turnieju w Wuhan Aryna Sabalenka traci wciąż sześćdziesiąt dziewięć punktów do Polki, czyli ten sam triumf Wuhan nie wystarczył do tego, aby objąć tę pozycję liderki, jeśli chodzi o Sabalenkę.
Tak, natomiast w zeszłym roku Iga wygrała wszystko, co się dało w W T A Finals, czyli wszystkie mecze grupowe. Tam sto dwadzieścia pięć punktów jest za mecz przegrany w grupie, a dwieście pięćdziesiąt za mecz wygrany w grupie.
W grupie? Wygrany w grupie. Czyli maksymalnie można osiągnąć tysiąc pięćset punktów, czyli dokładnie to, co zrobiła Iga Świątek w zeszłym roku.
Czyli z... Iga, tak jest.
Natomiast tysiąc pięćset punktów odpada Idze, Idze, Idze Sabalence, Idze Świątek za właśnie ten turniej, natomiast Sabalence sześćset dwadzieścia pięć.
Mhm.
Czyli tutaj mielibyśmy różnicę po odjęciu tych punktów dokładnie osiemset sześć oczek na korzyść Sabalenki, czyli wszystko wskazuje na to, że dwudziestego ósmego października, kiedy ma wyjść nowe notowanie rankingu W T A, w którym Sabalenka ma wyprzedzić Świątek, to będzie osiemset sześć punktów przewagi na korzyść Białorusinki.
Sześć. Sabalenki. Tak, no i teraz oczywiście pytanie, bo tutaj nie będziemy dzisiaj w stanie odpowiedzieć, kto będzie numerem jeden na koniec sezonu, bo tak jak powiedzieliśmy o tych punktach, czyli sto dwadzieścia pięć za przegrany mecz, dwieście pięćdziesiąt za wygrany mecz w grupie, no to wszystko będzie później już zależało tak naprawdę od turnieju właśnie kończącego sezon, czyli turnieju, który będzie rozgrywany w Rijadzie.
Tak. Dokładnie tak.
E, natomiast wszystko wskazuje na to, że numer jeden będzie Aryna Sabalenka.
która przystąpi właśnie jako światowa jedynka, mając osiemset sześć punktów przewagi nad Igą.
No warto tutaj przede wszystkim podkreślić to, że Iga będzie zależna od Sabalenki. Sabalenka, jeśli wygra swoje trzy pierwsze mecze grupowe, e, zdobędzie wtedy siedemset pięćdziesiąt punktów. Nie musi się już kompletnie oglądać za swoje plecy, nie musi się oglądać na Igę Świątek, jeśli chodzi o ranking, więc tutaj e, Sabalenka jest zależna od siebie, natomiast Iga może wygrać cały turniej, wygrywając wszystkie mecze, natomiast jeśli Sabalenka wygra swoje wszystkie mecze grupowe, albo nawet oczywiście jeśli wygra już ten półfinałowy mecz i będzie w finale, to, to wszystko będzie załatwione i Białorusinka będzie tą, która obejmie prowadzenie, jeśli chodzi, zakończy po prostu ten sezon jako liderka, na czym na pewno zależy Białorusince, myślę, że bardziej niż Idze Świątek, co pokazują po prostu też ostatnie wypowiedzi, ostatnie nawet odwołania, jeśli chodzi o turnieje.
Ona będzie, tak, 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 numer jeden.
Także tutaj zamykamy ten wątek, jeśli chodzi o ranking. Wszystko myślę, że jest jasne i klarowne. Czekamy z niecierpliwością na turniej W T A Finals, który już no tak naprawdę za trzy tygodnie.
Tak, drugiego listopada. Jakbyście czegoś, jakby coś było niejasne z tymi punktami, choć wydaje nam się, że dosyć klarownie powiedzieliśmy, to oczywiście piszcie w komentarzach, to Wam jak najbardziej napiszemy też.
Tak.
Jeśli chodzi o, o tę liczbę punktów, czy za wygrane, czy za przegrane i tak dalej. Natomiast
Kończy się turniej w Wuhan, natomiast nasze Magdy nie kończą swoich występów w Azji.
tak, tak widzę, jak tu ładnie zapisałeś, ale bardzo to tak, bardzo to nas cieszy, bo, bo Magda, Magdalena Fręch będzie dwudziestą czwartą rakietą świata od jutra i to jest naprawdę, no powiem szczerze, wow.
E, tak, e, tutaj. No można powiedzieć klasyczny poniedziałek, jeśli chodzi o nowe notowanie, nowa życiówka Magdaleny Fręch. To już jest taki chleb powszedni, jak się śmiejemy, że od stu dwudziestu trzech tygodni, oczywiście sto dwudziesty trzeci tydzień jako liderka światowego rankingu Iga Świątek rozpoczęła poprzedni poniedziałek i tak liczymy.
Tak.
Tak jeśli chodzi o klasyczne poniedziałkowe informacje, to Magdalena Fręch po raz kolejny z życiówką. E, również Magda Linette awansuje w rankingu na czterdzieste miejsce, natomiast tym razem Magdy postanowiły e, pójść innymi ścieżkami, jeśli chodzi o swoje plany.
Tak.
E, według ich kalendarza zostały im trzy turnieje e, do końca sezonu. No to może zacznijmy od tego, że Magdalena Fręch zagra w turnieju W T A dwieście pięćdziesiąt.
Tak, w Osace jest rozstawiona z numerem pierwszym, druga jest Leylah Fernandez. Jest kilka mocnych nazwisk tam.
Mhm.
E, natomiast, e, no popraw mnie, jeśli się mylę, ale czy Magda już była rozstawiona z jedynką? Chyba to jest pierwszy raz.
Znaczy wiem, że na Mistrzostwach Polski do dwunastu lat była.
No tak, ale, <laughs> ale ma, no właśnie, właśnie.
<laughs> Ale na turnieju rangi W T A nie była nigdy.
No to chyba pierwszy raz, więc, więc też taka ciekawa sytuacja.
Nie była.
Ja pamiętam, jak Magda Linette po Australian Open pierwszy raz była w którymś turnieju rozstawiona z jedynką, natomiast no tutaj, tutaj taka też nowość dla Magdaleny Fręch, dwudzieste czwarte miejsce rewelacyjne.
Tak, tak.
E, natomiast pierwsza runda, Camila Osorio, e, Kolumbijka, E, no, bilans tak, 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 tak.
jeden do czterech bilans, jak na razie. Przegrana w, w tym roku na trawie zresztą właśnie z Kolumbijką.
Mhm.
Natomiast ten ich mecz na hardzie rok temu rozgrywany Magdalena Fręch wygrała dosyć gładko, więc mam nadzieję, że tutaj też ta nawierzchnia i to, jak w dobrej dyspozycji jest Magdalena, po prostu pozwoli trochę poprawić ten bilans i po prostu awansować do kolejnej rundy. Podkreślamy, że turniej w Osace to jest turniej W T A dwieście pięćdziesiąt. Kolejne turnieje, jakie ma zaplanowane Magdalena Fręch, to jest Tokio pięćset oraz Hongkong dwieście pięćdziesiąt, także myślę, że możemy liczyć właśnie na jeszcze trzy turnieje w wykonaniu Magdaleny Fręch. A co do Magdy Linette?
Super, no to jest dużo, dużo punktów też jeszcze może Magda Fręch zdobyć, a Magda Linette z kolei, która będzie czterdziestą rakietą świata jutro.
Tak.
Wiadomo, tutaj nie jest to życiówka, bo życiówka to było dziewiętnaste miejsce, natomiast, natomiast na pewno tutaj się, to już mówiliśmy Wam i przy okazji live'a, i przy okazji jednego z ostatnich odcinków, że tu się panie na pewno też nakręcają mimo wszystko wzajemnie. E, mam tu na myśli dwie Magdy, o, oto numer dwa, e, jeśli chodzi, która jest tak, na, po, polską rakietą numer dwa, oczywiście w tej chwili Magdalena Fręch, patrząc po, po rankingu, e, ale Magda Linette zagra, tak tutaj e, sobie podpatruję, Ningbo.
Tak. W naszym tenisie. Tak, w Ningbo turniej rangi pięćset
Ningbo W T A pięćset i w pierwszej rundzie zagra z Katarzyną, Katarzyną, Katarzyną Siniakową.
Katarzyną, Katarzyną Siniakową, z którą ma bilans cztery do jednego. Jedyny przegrany mecz to ten finał w Polsce turnieju W T A sto w Grodzisku Mazowieckim dwa lata temu.
Mhm, mhm.
To był ten turniej o samochód, bo za wygraną był właśnie wtedy samochód i wtedy Magda Linette niestety przegrała z Czeszką, natomiast wszystkie inne cztery spotkania Magda Linette na swoją korzyść, choć to też dosyć dawne czasy, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie dziś, w tym tygodniu.
A tak, tak.
Warto podkreślić, że Magda Linette, jeśli wygra spotkanie z Czeszką, to spotka się z Emmą Navarro, ponieważ ona ma jako rozstawiona z numerem trzy wolny los.
Tak. Choć Emma, tak jak mam wrażenie, dobrze, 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 tutaj forma była zwy-, z-, zwyżko-, zwyżkowa.
Tak. Zwyżkowa.
E, tak e, ostatnio, e, nie ujmując absolutnie tu Magdzie Fręch zwycięstwa nad Emmą Navarro, Navarro, żeby była tutaj absolutnie jasność, ale mam wrażenie, że ta forma troszkę teraz spadła u Emmy Navarro, e, w tej końcówce e, sezonu. E, I u Magdy, tak jak mówiłeś, trochę inne plany, mm, jeśli chodzi o kolejne turnieje.
Tak, jeśli chodzi o kolejny. Natomiast ta sama liczba co Magdaleny Fręch, natomiast teraz gra W T A pięćset właśnie w Ningbo, później zostaje w Chinach, gra turniej W T A dwieście pięćdziesiąt oraz później jeszcze jeden tych nazw, nie, nie, nie pamiętam dokładnie, jeśli chodzi o miasta, natomiast zostaje po prostu Magda Linette w Chinach, jeśli chodzi o swoje ostatnie trzy turnieje, to są wszystkie turnieje właśnie w Chinach.
Tak, tak.
Najpierw pięćset w Ningbo, a później dwieście pięćdziesiąt, dwie pozostałe Magdzie tutaj w tym sezonie.
A jak widać, Magda się w Chinach też bardzo dobrze czuje.
Tak, bardzo dobrze czuję.
No i na koniec
Dokładnie.
Siódmy tytuł Jannika Sinnera.
Siódmy tytuł Jannika Sinnera.
Pokonał w takim szlagierze, można powiedzieć, Novaka Djokovica siedem do sześciu, sześć do trzech.
Tak. Ja żałuję, mówię szczerze.
Tak. <laughs> Tak, no trzeba przyznać, że myślę, że nawet dla Djokovica ten finał jest dobrym wynikiem.
<laughs> Tak.
Patrząc na to, że Novak po <laughs> Igrzyskach Olimpijskich chyba już dobrze wiemy, że tak naprawdę ten sezon nie jest dla niego już nie wiadomo jak mocno traktowany priorytetowo. Turniejów wielkoszlemowych już nie ma, raczej turnieje A T P tysiąc go już nie napędzają, to są raczej te turnieje wielkoszlemowe. Natomiast Jannik Sinner, no ciężko się oprzeć wrażeniu, że jakiś tam niesmak mimo wszystko pozostaje, wciąż apelacja WADY o to, aby od roku do dwóch zawiesić za pozytywne testy Włocha.
Tak. Sinnera. Mhm.
To sprawia, że, że ciężko tak to wszystko przeżywać w odpowiedni sposób.
Ja, ja i tak nie chcę powiedzieć, że go nie lubiłam w takim tak. sensie, po prostu nie byłam jakąś fanką jego tenisa. Na pewno z tej dwójki to w ogóle bez dwóch zdań, bez zawahania tu mówię, mam na myśli młodych, mam tu na myśli Alcaraza, to w ogóle po, po, po jednej nutce od razu mówię Carlos Alcaraz.
Alcaraz.
A tutaj jeszcze te wszystkie sytuacje z Sinnerem doszły w ostatnim czasie i, i jakoś tak, nie wiem, nie umiem mu kibicować, po prostu, tak.
No czuć trochę niesmak, tak, tak. To też ciekawe, ponieważ zarówno Novak Djokovic ma byłego pracownika, trenera od przygotowania fizycznego w swoim teamie i odwrotnie, no przede wszystkim to działa na wyobraźnię włoski właśnie team Jannika Sinnera, gdzie widzieliśmy te twarze bardzo długo, przez bardzo długi okres u Djoka i widziałem tam fanów Djokovica na X-ie, że nie powinni się cieszyć ze zwycięstwa, tak jak byli piłkarze nie celebrują goli przeciwko byłym i swoim byłym drużynom, to, to może nie powinni celebrować.
I odwrotnie. Tak. U Djoka. Tak. Swoim, tak.
No jest to na pewno dosyć dziwny obrazek widzieć takie wymiany, natomiast no cóż, na pewno bardzo ciekawym obrazkiem był Roger Federer, Alcaraz, Juan Carlos Ferrero, którzy praktycznie przez cały mecz razem dyskutowali.
Tak. Rozmawiali, tak.
Carlos Alcaraz wpatrzony jak w obrazek w Rogera Federera, ciężko mu się zresztą dziwić.
No. Tak.
Tak samo bym reagował, natomiast naprawdę miłe obrazki, no i też Novak Djokovic odniósł się do Rogera Federera podczas ceremonii, że, że miło było zobaczyć go na korcie, natomiast jest przyzwyczajony do tego, że widzi go raczej po drugiej stronie siatki, a nie gdzieś tam wyżej na trybunach, także na pewno taki miły akcent na koniec.
No dobrze, także my się pewnie widzimy w przyszłym tygodniu. Na pewno obiecujemy, bo jest w zanadrzu e, też filmik nagrany, mamy z kortu, także pewnie on się na dniach pojawi, bo też czekaliśmy właśnie na taką, na taką lukę, e, ale to spokojnie, to nie znaczy, że jak on już powstał, to że następne nie powstaną, też powstaną, ale faktycznie mamy jeszcze taki jeden e, do wrzucenia. E, no i na pewno będziemy reagować, jak coś tylko się w świecie tenisa będzie działo, to, to będziemy...
Oczywiście, że tak. Nasze Magdy grają, czekamy na, na Igę Świątek, zobaczymy, czy będą jakieś nowe newsy, czy też nie.
Tak.
Czekamy na potwierdzone <laughs> informacje tylko i wyłącznie oczywiście. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i do dyskusji w komentarzach. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.